Welcome to another in the series of how-to videos looking at Cat mini hydraulic excavators.
Witam w filmie z serii Jak to zrobić, prezentujących nowe minikoparki Cat.
Today we're gonna be looking at the stick steer mode and function on the next generation mini hydraulic excavator from Caterpillar.
Dzisiaj przyjrzymy się sterowaniu w trybie Stick Steer w nowej generacji minikoparek Cat.
This feature is gonna be available on every model from three oh one point five all the way up to and including the three ten.
Funkcja ta będzie dostępna dla wszystkich maszyn od trzysta jeden pięć do trzysta dziesięć włącznie.
Now you can use the machine in the traditional way using the travel pedals and travel levers.
Maszynę możemy używać w tradycyjny sposób, korzystając z pedałów jazdy i dźwigni.
All the functions that we show you are available on all models.
Wszystkie funkcje, które zobaczysz, są dostępne we wszystkich modelach.
That includes how to get in and out of stick steer, how to use cruise control, how to use the linkage switch positions.
Omówimy, w jaki sposób włączyć i wyłączyć tryb Stick Steer, jak używać tempomatu.
Okay, now we're up here into the machine.
Ok, teraz jesteśmy w kabinie i uruchamiamy silnik.
Um, we're gonna go ahead and start the machine. Every time you start the machine, the machine will start in the normal traditional way of traveling.
Za każdym razem, gdy uruchomisz silnik, maszyna będzie działać w trybie tradycyjnego sterowania układem jazdy.
So levers, foot pedals, it's how you'd maneuver the machine.
Sterowanie będzie odbywać się za pomocą dźwigni i pedałów jazdy.
If you want to go in the stick steer, you hit the yellow button on the left-hand joystick.
Aby przejść w tryb Stick Steer, naciskamy żółty przycisk znajdujący się na lewym joysticku.
Once you hit that, it asks you if you want to enable joystick travel.
Gdy go wciśniemy, system zapyta nas, czy chcesz włączyć sterowanie jazdy przy pomocy joysticków.
You're gonna say yes. Once you enable it, you will see a green icon come up in the center of the monitor, letting you know that you are now in stick steer mode.
Wybieramy opcję Tak i zobaczymy zieloną ikonę na środku zegarów, która informuje nas, że jesteśmy w trybie Stick Steer.
In stick steer mode, you travel the machine with the left-hand joystick forward, backwards, steer the machine, and that's your stick steer.
W tym trybie sterujesz maszyną za pomocą lewego joysticka, czyli do przodu, do tyłu, w lewo i prawo. Tak właśnie działa Stick Steer.
Whilst you're in stick steer mode, if you want to swing the house to look, see where the blade is, to see what you're grading, you just use the roller on the left-hand side.
Jeżeli chcesz obrócić kabinę, będąc w trybie Stick Steer, by zobaczyć, gdzie jest lemierz, wystarczy, że użyjesz suwaka na lewym joysticku.
Whilst you're in stick steer mode, your right-hand joystick is still live.
Gdy jesteś w trybie Stick Steer, prawy joystick jest wciąż aktywny. Przód, tył to podnoszenie i opuszczanie wysięgnika.
Boom down, boom up, side by side is your bucket.
Lewo, prawo, sterowanie łyżką.
And if you hit the trigger on the bottom side, you can then use the roller to operate the stick.
A gdy wciśniesz przycisk pod palcem wskazującym, będziesz mógł korzystać z suwaka do sterowania ramieniem koparki. Tak więc nawet gdy jesteś w trybie Stick Steer, wciąż masz pełen zakres ruchu części roboczej minikoparki.
So even though you're in stick steer, you still have full linkage movement in the right-hand side.
Wciąż jesteśmy w trybie Stick Steer.
So currently we're in stick steer mode, left-hand joystick, right-hand linkage, and our blade lever over on the right-hand side operates the blade as it would normally do.
Lewy joystick, jazda, prawy joystick, operowanie częścią roboczą i lemierz obsługiwany przez dźwignię z prawej strony kabiny.
Push it all the way forward, goes into your float function.
Popychając dźwignię maksymalnie w przód, uruchamiamy funkcję pływającego lemiesza. Warto zauważyć, że na dźwigni lemiesza mamy przycisk uruchamiający tryb zająca i żółwia.
Also on top of the blade, we've got your turtle and rabbit speed, and we also have a turtle and rabbit speed on your right-hand joystick as well.
Funkcja zająca i żółwia jest też dostępna z poziomu prawego joysticka.
Now, if you want to change that functionality, you would go into menu,
Gdy chcemy zmienić sposób sterowania lemieszem, wchodzimy do menu, wybieramy ustawienia maszyny i naciskamy OK.
say okay to machine settings, say okay to control mode, and then if you scroll down, you will see joystick steering mapping.
Potem wybieramy Control Mode i znów wciskamy OK. A następnie, przewijając listę opcji na dół, wybieramy Joystick Steering Mapping i wciskamy OK.
We're gonna say okay to that.
W tej opcji możemy wybrać tryb koparki, w którym pracowaliśmy.
In this screen, you can be in excavator mode, which is what we've been with the right hand controlling the linkage, or we could go down and select blade.
Albo możemy wybrać drugą opcję. Blade, lemierz.
We'll hit the home button.
Naciskamy przycisk powrotu do głównego menu. W tym momencie wciąż jesteśmy w trybie Stick Steer, ale prawy joystick steruje lemieszem.
So now, even though we're still in stick steer, the right hand is now my blade control.
And to put it in the float, lean it forward, hit the trigger underneath.
Naciskając przycisk znajdujący się pod spodem joysticka, uruchamiamy tryb pływającego lemiesza.
You're now in the float.
Możemy też w każdej chwili wejść lub wyjść z trybu Stick Steer.
You can go in and out of stick steer, just the yellow button.
Używając żółtego przycisku przełączamy się pomiędzy normalną pracą maszyny, na przykład kopaniem,
So you can go from normal, operating the machine for trenching, digging,
albo możemy wrócić do operowania w trybie Stick Steer.
go back in the stick steer. A lot of functionality, a lot of versatility.
Funkcjonalność i wszechstronność zwiększą Twoją efektywność i komfort oraz zapewnią wyjątkowe doświadczenia z pracy operatora.
It's gonna make you more efficient, more comfortable, whole new operator experience. Another feature of stick steer is the cruise control function.
Inną z zalet trybu Stick Steer jest funkcja tempomatu. Gdy mamy włączony tryb Stick Steer, pochylamy joystick jazdy w przód i wciskamy przycisk pod palcem wskazującym.
Whilst you're in stick steer, you can put your travel speed forward, hit the trigger, let go, and you will continue the travel.
Puszczamy joystick, a maszyna przemieszcza się mając włączony tempomat.
Now, whilst in cruise control, you can steer the machine
W dalszym ciągu możemy też sterować maszyną w lewo lub prawo.
either direction, and as soon as you want to stop, just hit the joystick.
A jeśli chcemy się zatrzymać, wystarczy, że poruszymy joystickiem.
You also put it into con-, cruise control in reverse.
Z tempomatu możemy także korzystać jadąc do tyłu. Wciskamy przycisk pod palcem wskazującym i możemy uwolnić ręce, kontynuując jazdę.
Hit the trigger again, no hands, and you continue to travel. Once again, making the job more easier, more efficient for the operator.
Dzięki temu wykonamy pracę łatwiej i bardziej efektywnie.
We hope you enjoyed that insight into the next generation stick steer feature on Cat mini hydraulic excavators.
Mam nadzieję, że spodobał Ci się tryb Stick Steer w nowych minikoparkach Caterpillar. Więcej informacji otrzymasz w oddziałach Bergerat Monnoyeur w całej Polsce.
For further information, contact your local Cat dealer. Thank you for watching.
Dziękuję za obejrzenie filmu.